Te pieniążki, powiem, trzymam w ręku. Mogę dać, mogę nie.
Nie, to są jego, to musisz.
Nie.
No dobra, nie mów.
Dlatego pokażę umowę na kamerze, jaka umowa była. Że miałeś tu być. Nie, samochody czyje warsztaty nie obchodzą.
Ale ja muszę pracować.
I nie... Czekaj, Adam.
Dobrze.
Nie, nie obchodzi. Nie obchodzi moja praca. Dla mnie pomoc, a nie w innym zakładzie. Ja ciebie wziąłem tu. Zgadza się? A, zgadza się?
Jak,
Zgadza się. Ty idziesz do innego warsztatu.
jak byłem tutaj, to pomagałem i mówię, mogę pomagać.
Miałeś, będziesz, mówię, że będziesz jeżdżać na zawołanie, na telefon. Ja dzwonię do ciebie, nie odbierasz.
Jak jestem w pracy, jak mam odbierać, jak się grzebie akurat w silniku, no.
A wiesz, czy ja pracę wiesz, gdzie wisi? Patrz.
A, no ale to z czego, z czego on będzie żył?
Wie, wiecie?
Krzysiek.
Krzysiek, ja muszę z czegoś żyć.
A z czego on?
Przepraszam bardzo. Wojtek jak był, to my nie zjadali jedzenia.
Ale on potrzebuje na papierosy, potrzebuje, nie wiem, na y, picie jakieś, tak? Ubrać się musi.
Przepraszam bardzo.
No.
A gdzie ten zakład jest?
Nie mogę tobie powiedzieć, nie mogę na kamerze powiedzieć.
A, nie może, bo szef powiedział tak.
Nie, bo będziesz
Nie, no bo...
Bo szef powiedział tak.
przyjeżdżał do mnie, to jest...
Adaśku, nie mów gdzie jesteś, bo przyjedzie król, zjebie ciebie i mnie zjebie.
Nie, to jest RODO. Ale za co? Chcesz, to ja ci Lublina odpalę, jak chcesz.
Przepraszam bardzo, proszę bardzo, ja otworzę lub nie otworzę. Otwórz. Jeżeli odpalisz...
Ale nie dzisiaj. Nie dzisiaj. To umówmy się na sobotę.
A kiedy?
Będziesz miał, Jacek, czas w sobotę?
Ech.
Oj, nie wiem, czy w sobotę, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Aha, będę miał czas.
To w sobotę odpalę.
Ja dzisiaj mam.
Ja mam jakąś godzinę czasu.
Tego chuja mechanika zjebie. O taki będzie, wiesz?
Ale za co?
Ale za co?
Że ciebie przyjął do pracy.
Do pracy przyjął.
Dlaczego?
I
Bo tu powinieneś robić.
Bo dał mi robotę.
tu było życie.
Tu musisz robić.
On widział, on widział, ile życia było. Nieprawda?
Żyrcia?
Tak, życia.
Ż- Dużo żyrcia.
Nieprawda? Jak do Hoboka Wojtek wyrzucił. Wojtek chodził w nowych Adidasach. Ha!
Ja też mam nowe adidasy, no.
Wiesz co? To jeszcze umy...
Ładne, naprawdę ładne, tak się lajtowo chodzi.
Umyte z Francji dane tobie.
Nówki sztuki, no dostałem.
No, na razie trzymam w ręku, nie dam tobie.
Musisz to oddać.
Nie!
To jest jego, oddaj mu to pieniądze.
Bo co?
Bo to jego.
Ja biorę kosiarkę i idę tam pokosić.
On dostał. On dostał, masz mu oddać te pieniądze. Nie możesz tak zabierać czyich pieniędzy.
Więc
Mogę wziąć kosiarkę i iść tam pokosić?
idź.
Nie, najpierw pieniądze ma tobie oddać.
Nie.
Najpierw to oddaj mi te pieniądze.
Nie!
Oddaj kasę mu.
Najpierw tylko.
To dla mnie, to dla mnie.
Ech.
To są dla mnie.
Oddaj mu te pieniądze.
Masz i nie koś.
No.
Ja nie potrzebuję.
Usiądź. Nie koś.
Zrozumiane?
Dziękuję. Nie kosić?
Zrozumiane. A ty masz mnie znaleźć nowego.
No to nie koś.
Biorę kosiarkę i idę koszę. Mogę iść pokosić, Krzysiek?
Jak chcesz sobie.
No, pokosi, no.
Przyjmuję i pokoszę.
Nie możesz tak zabierać pieniędzy, bo...
Ech, nie, nie, ja powinien nie dać.
Pokoszę. Krzysiek, pokoszę.
A ja znajdę jeszcze jego. A ten o taki będzie.
No to szukaj, no.
To będę.
Rozpierdolę zakład na amen.
Pokoszę.
Przysięgam Bogu, że rozpierdolę mechanika tego.
Dobrze rozumiem.